Siema, ja jestem Marcel Marcelo i na dzisiejszym odcinku sobie otworzę Super Zingsy z serii czwartej. Tak, udało mi się załatwić Super Zingsy z serii czwartej. Jak widzicie, Super Zings seria czwarta i znowu otworzę jako pierwszy w Polsce pierwsze produkty Super Zingsów serii czwartej. Udało mi się załatwić, jak widzicie, blister, który zawiera 10 Super Zingsów, 9 Super Zingsów zwykłych, 1 Super Zings Rare, czyli złoty, albo Pow Potion, albo Bad Price. Właśnie jeden któryś wypadnie z tych, tu jest w środku. No i na dzisiejszym odcinku sobie otworzę właśnie ten blister jako pierwszy z Polski. Oczywiście w innych krajach to otwierali, ale w Polsce jeszcze nikt. Mi się udało załatwić, więc sobie otworzymy. Więc ja postawię kamerę i zabieramy się za otwieranie. Dobra, zobaczcie, jak to w ogóle w przybliżeniu wygląda. Tak to właśnie wygląda. Jeszcze wam pokażę wszystko z drugiej strony. Zobaczcie, jakie są właśnie figurki. Najrzadsze, powiększe. Tak to właśnie wygląda. 2 złote i ultra rare, czyli najrzadsza Kid Kazoom. Ultra rare. Tak to wygląda. Tu mamy jak zwykle jedna figurka srebra i tutaj jest zespół, czyli kapitanowie i inni. Tak to właśnie wygląda. Z tyłu wszystko. I dobra, tu mamy jeszcze pojazdy. Jak widzicie, oczywiście złotym będzie znowu co to jest? Jakiś dysk i chyba jeżdżące auto. Tu jeszcze są saszetki z pojazdami. Oczywiście mogę też otworzyć figurki w saszetkach, więc sobie otworzę też. Na początku przechodzimy do tego oczywiście blistra, ale to w następnym odcinku. Może w następnym odcinku sobie właśnie otworzę te saszetki, ale udało mi się załatwić, udało się. Ja się bardzo właśnie z tego cieszę, że otworzę to jako pierwszy w Polsce Super Zingsy z serii czwartej. Naprawdę jestem mega, mega się cieszę, mega się jaram, że jako pierwszy mogę otworzyć właśnie coś takiego mega. I dobra, to co, otwieramy. Jak widzicie, wszystko to ładnie wygląda. Się nie mogę doczekać, kiedy to otworzę.
I dobra. Aha, bo tutaj jest jeszcze zabezpieczenie. Takie, tu jest zaklejone taśmą. Czekajcie. Dobra, jednak będą chyba nożyczki potrzebne. Nie, bo tu jest tutaj w tym miejscu taki plastik, jeszcze jest oklejony taśmą i dlatego jest ciężej otworzyć. O, zobaczcie, poradziłem sobie tu bokiem. O, dobra. Udało się tu trochę, tak, doszłem do otwarcia. O nie, tutaj będzie złota... Wow, kamera by się przewróciła. Tu będzie złota figurka w tym okręgu, więc to ja wam pokażę na koniec. Trzeba tak zrobić, żeby teraz tego źle nie otworzyć, bo chciałbym wam na koniec pokazać złotą. Dobra, zrobimy sobie tak, że ja zasłonię, żeby też nie zobaczyć. To będzie niespodzianka, co tu będzie. I teraz to otworzymy jakoś. Dobra, ale to jest zaklejone. Ciężko. Dobra, poszło. I wyciągamy teraz. O. Okej. Tu będzie ta złota pod tym. Tu będzie złota, więc zrobimy sobie tak, że wepcham kawałek opakowania do środka. O. I teraz sobie zobaczymy to na koniec. Okej, to trochę obdarłem. Tutaj, bo można byłoby zobaczyć, jak się nazywają figurki, ale może jeszcze zobaczę tam coś. Okej. Więc zaczynamy, wyciągamy pierwszą figurkę Super Zingsów z serii czwartej, która nie chce wyjść. O. Okej, wyszła. Zobaczcie. Mamy taką pierwszą figurkę. Nie wiem, jak on się nazywa. Gdybym miał ulotkę, to by było mi łatwiej sprawdzić, ale tu niestety nie ma ulotki, ale to wygląda na jakąś farbę albo... Bo tutaj wycieka, jak widzicie, takie coś. Zresztą to jest super złoczyńca, bo ma żółte oczy, czyli on jest zły. Dobra, więc to jest pierwsza figurka. Może uda mi się zobaczyć, jak on się nazywa na tym pudełku.
O jest, znalazłem tą figurkę. Tutaj jest, on się nazywa Gluster i walczy on, tak? To on? Tak. I walczy on z Tape Hat. Tak to właśnie wygląda. Tylko że tutaj jest w kolorze niebieskim, a tutaj mamy go w kolorze zielonym. Dobra, więc pierwszą figurkę mamy, jest to Gluster. Wyciągamy drugą od góry. O, wyszła elegancko też. Tak ona wygląda, jest to super bohater, ma białe oczy i to jest odkurzacz. Zobaczcie, jest to odkurzacz. Tu ma tą taką rurkę. Tak to właśnie wygląda. Tak on się prezentuje. Jest on w kolorze tutaj jasno takim zielonym. Taki jakby trochę żółty i tu jest fioletowy. Dobra, zobaczymy zaraz też, jak się nazywa. To jest super bohater. Zrobię pauzę i oczywiście jak go znajdę, to wam pokażę. Jest tutaj, mamy go na samym dole. Tu jest to Hoveron i walczy on z Dustinem. Dustin, nie wiem, czy właśnie ten Dustin nie był gdzieś tutaj w pudełku. Czekajcie. Tak on wygląda. Jest chyba tutaj. Jest. Ten to jest właśnie chyba ten Dustin. Zaraz sobie zresztą zobaczymy, jak wyjmiemy. I lecimy z następną figurką. Też sobie odłożę może tak na bok. Będę tutaj kładł sobie. Ok, wyjmujemy następną super złoczyńcę. On wygląda tu na jakiegoś, tak jakby to był jakiś pączek lub cukierek, jest taki okrągły. Ok, tak wygląda super złoczyńca. Ma on tu jeszcze z tyłu pelerynę, taką jasno-zieloną. I sobie sprawdzimy też go. Zaraz, jak się nazywa na tym opakowaniu. O, zobaczcie, mamy jeden już komplecik, Taped Hat i Gluster, czyli te dwie figurki razem ze sobą walczą. I ten zestawik właśnie Super Zingsów serii czwartej dostałem już na urodziny. Dzisiaj mamy 13 września, jutro jest 14 września i są właśnie moje urodziny. I właśnie dostałem go od rodziców na urodziny. Załatwili mi właśnie. No i przechodzimy do następnej figurki. Sobie wyciągniemy. O.
Tak ona się prezentuje. I będę zbierał tą kolekcję, bo mi się oczywiście podoba. Zobaczymy, ile uzbieram tych figurek. Jest to super bohater. Okej. Jest tutaj Dustin i mamy kolejny komplecik. On walczy z odkurzaczem. Czyli stawiamy sobie tu. Przechodzimy do następnej. Bardzo ciężko się wyciąga z tego. Mamy kolejną figurkę niebiesko-zieloną. Jest to Dusty Mint i jest on super złoczyńcą. Zaraz Wam pokażę na opakowaniu. Tutaj mamy Dusty Mint. Taką właśnie się prezentuje. Przechodzimy do następnej. O, jest, udało mi się wydostać. Mamy super bohatera i on wygląda na jakąś skrzynkę lub walizkę tutaj. Tak się właśnie prezentuje. I ta figurka nazywa się MacToller i jest to skrzynka z narzędziami i walczy z Multizing Jack. I dobra, przechodzimy do następnej figurki, która jest tu na górze. Ok. I jest to chyba solniczka z cukrem, z tego co mi się wydaje. Znaczy to jest ten pojemnik i w środku jest cukier, bo on walczy z babeczką. Zaraz wam pokażę i jest on super złoczyńcą. Taką właśnie się prezentuje i nazywa się Sugar Blast. Ok, zostały dwie figurki i pokażę wam na końcu złotą. Ok, następna figurka jest to Mega Presaur. Jest super bohater. I to jest chyba beczka lub śmietnik, nie wiem. Już wam pokazuję. Tu czeka ostatnia figurka, którą zaraz wam pokażę. Tutaj on jest, w tym miejscu. I ostatnią figurką jest, i jeszcze na końcu będzie złoty. Taką się prezentuje, super złoczyńca i on mi się podoba właśnie najbardziej z wszystkich zwykłych. Właśnie tą figurkę, co trzymam teraz. Taką się prezentuje, z tyłu ma różową pelerynę.
I jego nazwa to Cult Hit i walczy z Ice Fingers. I teraz złota figurka i albo trafimy Pow Potiona, albo Bad Prize'a. Zaraz zobaczymy. I uwaga. I uwaga, teraz kto tu będzie? Kto to wpadnie? Pow Potion czy Bad Price? I wyciągamy. Uwaga. Pyk! I uwaga, jest to Pow Potion, jak widzicie. Pow Potion, czyli to jest złoty puchar. Mamy tu numerek 1 i jest on super złoczyńcą. Tak on się właśnie prezentuje. Pow Potion. Złota figurka. Jak widzicie, super bohater. Z tyłu ma jeszcze czerwoną pelerynę, puchar. I walczy z Bad Prize'em, a Bad Prize to jest chyba złota moneta, nie wiem, nie jestem pewny. I tak właśnie to się prezentuje. No i jeśli się wam filmik spodobał, strzelajcie łapki do góry, tam suby na dole, dzwoneczki. Mi się bardzo podobają te figurki, jestem naprawdę zadowolony. Najfajniejsze, które mi się podobają, to oczywiście złoty i ta właśnie, ta niebieska. Więc tak jak powiedziałem, łapki w górę, suby, dzwony. Zapraszam na mój drugi kanał Marcel Marcelo and Koledzy. Więc trzymajcie się i cześć! Na razie, do następnych odcinków.